Chłopiec zapytał swojego ojca: tato, jakiego rozmiaru jest Bóg? Ojciec spojrzał na niebo, zobaczył latający samolot i zapytał syna, jakiego rozmiaru jest ten samolot? Chłopiec odpowiedział, jest zbyt mały. Trudno mi go dostrzec. Następnie ojciec zabrał syna na lotnisko i podchodząc do ogromnego samolotu, zapytał, no dobrze, synek, jakiego rozmiaru jest ten samolot? Syn odpowiedział, tato, jest ogromny. Wtedy ojciec powiedział mu, rozmiar Boga zależy od tego, jak blisko jesteś do Niego, albo jak daleko jesteś od Niego. Im bliżej jesteś do Niego, tym więcej Boga będzie w twoim życiu.